Dom Harcerza w tym miejscu na pierwszy rzut oka nie do pomyślenia, gdy jednak szczegółowo zerkniemy na ten projekt, całość nabiera głębszego sensu.
Cały czas mieliśmy jednak rozmowy dotyczące miejsca, tak aby to miejsce było zlokalizowane w, blisko centrum miasta, żeby rzeczywiście wielkość tego budynku odpowiadała potrzebom, a nawet antycypując te potrzeby rozszerzyła, jeśli chodzi o wielkość lokalu.
Władze Zielonej Góry znalazły idealne rozwiązanie, wydawać by się mogło patowej sytuacji. Przypominamy, przy okazji budowy nowoczesnej szkoły muzycznej, która ma się mieścić w rozbudowanym domu harcerza, pojawił się problem, gdzie umieścić dzieci i kadrę pedagogiczną, która na co dzień spotyka się w budynku przy ulicy Dzikiej. Miasto od początku podkreślało, że zarówno szkoła muzyczna, jak i Dom Harcerza to placówki priorytetowe dla Zielonej Góry. Magistrat dotrzymał słowa. Zgodnie z projektem nowoczesny Dom Harcerza będzie zlokalizowany przy ulicy Wyszyńskiego, w sąsiedztwie szkoły podstawowej numer jeden. Ten imponujący projekt prezentuje wygląd budynku ze wszystkimi szczegółami. Nowoczesne sale dydaktyczne, całość w pełni przystosowana do potrzeb osób niepełnosprawnych. Jak podkreśla dyrektor Domu Harcerza, to prawdziwa perełka.
Zostałam poinformowana, że to jest faktycznie projekt przygotowany co prawda przez panią, która tutaj inwentaryzowała nasz budynek, więc już jest uwzględnione, są uwzględnione nasze potrzeby. Natomiast wiem, że będziemy mogli mieć wpływ na to, co będzie w środku, jak będzie wyglądało i na pewno będziemy chcieli mieć salę widowiskową.
Zgodnie z ustaleniami władz Zielonej Góry, nowoczesny budynek Młodzieżowego Centrum Edukacji i Kultury mógłby zostać oddany do użytku już we wrześniu przyszłego roku. Koszt całości prac szacuje się na siedem milionów złotych.
Piękny, dostosowany, zmodernizowany budynek, rozbudowany o część, gdzie dzieci będą prowadziły zajęcia dodatkowe. W tej chwili odbywają się prace związane z umiejscowieniem tych sal, nazwaniem ich i odpowiednim układem.
Dyrekcja Domu Harcerza na poniedziałek planuje spotkanie pedagogów, rodziców i urzędników w sprawie omówienia inwestycji planowanej przez władze Zielonej Góry.
Są to te plany.